Cześć wszystkim, ponownie witam na moim keto. Chwilę mnie nie było, przepraszam bardzo, ale sprawy zawodowe, trochę dłuższa przerwa, ponieważ koniec roku, początek roku, nowy ład, wiecie jak to jest w firmach, trzeba było coś pozmieniać, coś wprowadzić i tak dalej. No dużo, dużo się działo, dużo intensywnych rzeczy, dużo działań i dlatego nie miałem czasu po prostu, aby nagrywać, ale nie zapomniałem o Was, nie obraziłem się. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jestem z powrotem. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o temacie, czy dieta ketogeniczna jest trudna. A jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania. Każdy się pyta, czy dieta ketogeniczna jest trudna, czy łatwa. A to można tak powiedzieć, czy każda dieta jest trudna, czy łatwa. Oczywiście można porównać to do zarobienia miliona złotych na przykład. Czy milion złotych zarobić jest łatwo? No nie jest łatwo. Utrzymać dietę ketogeniczną też nie jest łatwo, tak samo jak zarobić milion. Po prostu ona wymaga od nas pewnych rzeczy, pewnych restrykcji, pewnych założeń, pewnego schematu, którego musimy się trzymać, ale to się tyczy każdej diety, nie tylko diety ketogenicznej, czy paleo, czy wegetariańskiej, wegańskiej, każdej innej diety. Wszystko ma swoje reguły i swoje zasady. Dlatego czy uważam, że dieta ketogeniczna jest trudna? No tak, uważam, że jest trudną dietą, tak jak i każda inna dieta. Ale co nam daje ta dieta? Jaki mamy koszt zysków i strat, tak? Włożony wysiłek, a jakie korzyści? No niestety, jeżeli chcemy zdrowo się odżywiać i zdrowo żyć w tych czasach, to nie przejdzie nam to tak obojętnie, że a, bez echa. Po prostu zrobimy sobie zakupy i nie będziemy patrzeć na jakość produktów i tak dalej. No mamy tak ciężkie czasy, jeżeli chodzi o zdrowe żywienie, że naprawdę trzeba się skupić i można powiedzieć, że ci, którzy dbają o siebie i o swoje żywienie i o sport i tak dalej, o całokształt, holistycznie podchodząc do swojego organizmu, do zdrowia, nie są ludźmi, którzy obojętnie przechodzą obok tego, co jedzą, co widzą, jak się ruszają i tak dalej. To jest taka troszkę obsesja, można powiedzieć, żeby w czymś być najlepszym, kiedyś ktoś tak powiedział, żeby w czymś być najlepszym, trzeba mieć na tym punkcie chwilę obsesję, tak? To jest tak jak z rozwijaniem firmy. Jeżeli zakładamy firmę, to nie pracujemy 3 godziny dziennie na początku, tylko pracujemy po 16-18 godzin przez pierwszy rok, nie wiem, dwa, żeby ją postawić na nogi, żeby rozwinąć, zastępujemy pracowników, bo nas nie stać na zatrudnienie i tak dalej, i tak dalej, i stopniowo rozwijamy. I tak samo jest z odżywianiem w ogóle, ze zdrowiem. Jeżeli zaczynamy dbać o zdrowie, to też nie poświęcimy tego na to 10 minut dziennie, tylko po prostu musimy się wczytać, zagłębić. Nawet to teraz, że oglądacie ten film tutaj, to znaczy, że już interesujecie się zdrowiem i interesuje Was zdrowy tryb życia, więc poświęcacie temu czas. I ktoś może Wam powiedzieć, kto w ogóle się nie interesuje zdrowiem ani zdrowym odżywianiem, że macie hopla na punkcie jedzenia i tak dalej, że zafiksowani jesteście i tak dalej i że to nie jest zdrowe. No nie do końca się z tym zgodzę, bo ktoś, jeżeli jest zafiksowany na oglądanie meczy i zna wszystkich piłkarzy i tak dalej, wszystkie wyniki śledzi, to on nie jest zafiksowany, on jest normalny, a my, że ludzie tacy jak ja i wy i reszta takich, i reszta wszystkich zafiksowanych na żywienie i zdrowe życie, to co, już jesteśmy nienormalni, bo my nie interesujemy się piłką tak bardzo jak jedzeniem? To jest trochę nie halo, tak? Więc nie przejmujcie się, jeżeli ktoś wam powie, że macie na punkcie jedzenia obsesję, no to trudno, macie na punkcie jedzenia taką obsesję, ale w cudzysłowie oczywiście, że to jest w dobrym kierunku ta obsesja idzie, czyli dbacie o to, dbacie o swoje żywienie, o swoją kondycję fizyczną i tak dalej, więc nie możecie dać się zaszufladkować przez kogoś, kto na przykład codziennie jada w McDonaldzie albo w ogóle nie patrzy na to, co je, bierze zwykłą kanapkę z margaryną i marnej jakości wędliną i on wam mówi, że wy macie obsesję na punkcie jedzenia. Bo ja też tak pamiętam, kiedyś jeszcze pracowałem w firmie, to jak patrzyli na mnie, a ty to tylko z tym jedzeniem, ty to masz obsesję. No tak, no interesuje mnie to, śledzę temat żywienia, strasznie mnie to ciekawi, jak wpływa to na organizm, w ogóle mnie ciekawi ludzki organizm, jak jest złożony, skonstruowany i tak dalej. Przez to zostałem trenerem, później trenerem personalnym, po to, żeby pogłębiać sobie tą wiedzę. I ja na przykład zamiast przeglądać, scrollować Facebooka, wolę sobie popatrzeć na badania PubMedu, jakie wyszły na przykład nowe, na jaki temat, zwłaszcza jeżeli chodzi o temat ketozy. Bo tam jest tego coraz więcej i tak myślę, że jakieś kilkadziesiąt lat i tak dieta ketogeniczna będzie tak rozpowszechniona, że prawie co druga osoba w życiu będzie jej stosować. Może nie cały czas, z przerwami, ale na pewno będą stosować w różnych schorzeniach i tak dalej, bo to, co osiąga się dzięki diecie ketogenicznej, no to na żadnej innej diecie takich aż dowodów nie ma. Oczywiście każda z dieta, która jest zdrowa, która ma odpowiedni bilans kaloryczny, która ma odpowiednie makro i mikroelementy, jest zawsze zdrowa dla naszego organizmu, ale jednak ja widzę przewagę diety ketogenicznej, ponieważ kiedyś byłem na normalnej, zbilansowanej diecie, też zdrowej, czystej, zero słodyczy, zero jakichkolwiek rzeczy i co? I nie miałem takich osiągnięć jak teraz na diecie ketogenicznej. Poprawia się jakość życia naprawdę o wiele, o wiele, o wiele dalej. Dlatego mówię, dieta ketogeniczna jest ciężką dietą, ponieważ mamy restrykcję węglowodanów, musimy odpowiednio dobierać tłuszcz, odpowiednio zbilansować białko i tak dalej, i tak dalej, dostarczyć mikro i makroelementy, trochę suplementów też, ponieważ na każdej diecie się suplementujemy. Na diecie ketogenicznej też się suplementujemy jakimiś witaminami, minerałami i tak dalej. A dlaczego? No bo umówmy się, 50 lat temu pomidor miał o wiele więcej wartości odżywczych niż w dzisiejszych czasach. I to się tyczy każdego innego warzywa, czy tak samo mięsa, tak? My, ponieważ zwierzęta się żywią taką, a nie inną paszą i tak dalej. Oczywiście staramy się na diecie ketogenicznej kupować. Ja na przykład kupuję, to nie jest reklama firmy Good Valley, gdzie tam zero antybiotyków i tak dalej, jakieś z wolnego wybiegu, jeżeli kupuję to kurczaki na rosół i tak dalej, na wywary, czy filety z kurczaka też z wolnego wybiegu, jakaś wątróbka zagrodowa i tak dalej. Okej, wszystko się zgodzę, to niby jest fajnie, wszystko na pudełkach napisane, ale nawet ta pasza, nie GMO i tak dalej, Wyrasta z ziemi, która już w tych czasach jest wyjałowiona, po prostu ta ziemia. Już nie ma tyle mikro i makroelementów, co 50 lat temu. Sypią te nawozy, oczywiście muszą, no bo mamy taki, a nie inny klimat. Modyfikowane są ziarna, żeby oczywiście nie przemarzały i tak dalej, żeby były zbiory, żeby było wszystko obfite. No super, wszystko jest fajnie, tylko no dlatego suplementuję, bo ja na przykład suplementuję w zimie więcej witamin i minerałów niż jem warzyw, tak? W zimie jem mniej warzyw, a dlaczego? No bo idę do sklepu i nawet kupując tam lepszej jakości bioprodukty, po pierwsze, denerwuje mnie to, że one są zapakowane w folię i zaparzone w środku. Jak je otwieram, to już mi śmierdzą te wszystkie sałaty, te wszystkie rzeczy. O tej porze roku rzadko kiedy się spotka takie sałaty, wiecie, no takie nie w folii, tylko żeby były główki na przykład sałaty. Jeżeli jest, no to już jest nie bio, tylko jak się ją je, to aż szczypie w język po prostu tyle pestycydów, co tam jest. No i tak samo jest w ogóle z innymi warzywami. Pomidory bez smaku, ogórki bez smaku, cukinia jest bez smaku, chociaż jej trochę jem, kalafior też już jest. No wiecie, jeżeli jest zima, no to nie ma tego. To musi być sztucznie wyhodowane. Dlatego ja w zimie do diety ketogenicznej używam mniej warzyw, natomiast w lecie dużo więcej warzyw. Dużo więcej warzyw mi się pojawia na talerzu. I czasami na przykład, jak ktoś by widział moją dietę, to dieta ketogeniczna może się strasznie różnić od diety zimowej, wiosennej, letniej i tak dalej. Tak samo dieta ketogeniczna moja może się różnić dużo bardziej niż twoja, czy tam mojej żony na przykład, jeżeli by była, czy kogoś innego, ponieważ każdy ma swoje preferencje, każdy inaczej je. Ale wracając do sedna. Dieta ketogeniczna jest trudna, ale nie jest do ogarnięcia. Trzeba po prostu się na nią zafiksować i wtedy osiągniecie cel. A celem samym w sobie jest po prostu stan ketozy. Stan ketozy jest wyśmienitym stanem dla naszego organizmu. Po pierwsze, no, reguluje nam <clears throat> gospodarkę hormonalną, gospodarkę węglowodanową, resetuje nam cały organizm, stany zapalne się zmniejszają, pomaga w wielu chorobach, takich jak Alzheimer, cukrzyca typu drugiego, Parkinson, jeszcze można, no, w niektórych nowotworach oczywiście, nie w każdych oczywiście nie leczy, tylko pomaga dieta i w wielu, wielu innych schorzeniach, w ogólnym stanie zapalnym organizmu, jakichś bólach, PCOS na przykład u kobiet, reguluje hormony, u mężczyzn podnosi testosteron, u kobiet wyrównuje te hormony. Także naprawdę dużo, dużo korzyści jest z diety ketogenicznej i nie wolno wejść w dietę ketogeniczną na miesiąc, dwa, tylko tak przynajmniej na te 3-4 miesiące, 5 miesięcy pobyć w tej diecie i zobaczyć, czy wracamy na węglowodany, czy nie. Bo uwierzcie mi, kogo spotkam i wchodzi w dietę ketogeniczną, to zaraz mówi, że a po miesiącu sobie wyjdę i tak dalej. Mija 2-3 miesiące, już zostają na tej diecie ketogenicznej. Po prostu im to pasuje i tyle. No jeżeli ktoś uwielbia słodycze i tak dalej i nie może się obejść śniadaniem bez owsianki, no to wtedy no, dieta ketogeniczna może nie być dla niego. Ale jeżeli jakby to powiedzieć, narzeka na swoje zdrowie, samopoczucie, poziom energii, na swoją wagę przede wszystkim, wygląd ciała i cały czas się musi zarzynać, ale nie zmieni podejścia, że węglowodanów, żeby ograniczyć węglowodany, no to tak naprawdę sam sobie jest winny i sam chce być w tym miejscu, w którym jest, tak? Bo tylko my możemy mieć wpływ na to, co zmienimy we własnym życiu. Dlatego podsumowując, dieta ketogeniczna jest trudna, jest do ogarnięcia, jest tego mnóstwo w internecie. Wystarczy poczytać, zagłębić się. Nie jest to taka dieta, gdzie się pije olej z kubka, tylko o, pokażę Wam. Ja tu mam kawę kuloodporną z olejem kokosowym, ze śmietanką, ale to jest kawa. Więc jest tutaj tylko dodatek, łyżeczka oleju kokosowego, trochę więcej śmietany, 30 takiej bez karagenu, bo ja takiej używam. I wtedy to jest, można powiedzieć, wypijany tłuszcz, tak? Ale gdzieś po internecie krąży, że trzeba jeść boczek ze smalcem, z masłem i tak dalej. Oczywiście każda dieta ketogeniczna jest inna i jeżeli ktoś naprawdę ma padaczkę na przykład lekooporną i stosuje dietę ketogeniczną klinicznie, czyli właśnie do pozbycia się epilepsji, no to wtedy on faktycznie ma mało warzyw, bo tam jest 85-90% tłuszczu, 5% białka i mniej, czyli 7% białka i mniej niż 5% węglowodanów, więc tam tych węglowodanów jest naprawdę bardzo mało i wtedy można powiedzieć, że je się tłuszcz, tak? Ale to, tak jak mówię, to jest kliniczna, to jest bardzo głęboka ketoza, którą potrzebujemy do terapii. To jest, trwa to, nie wiem, pół roku, rok i później już takie dzieci troszkę więcej tych węglowodanów normalnie wychodzą i tak dalej. Oczywiście niektórzy mogą zjeść więcej węglowodanów, niektórzy mniej. Wszystko zależy od tego, jak się ruszamy i jaki mamy po prostu jaką mamy aktywność w ciągu dnia. Ja jestem bardzo aktywną osobą, na przykład dzisiaj rano wstałem i zrobiłem trening siłowy, najpierw poodśnieżałem, bo nasypało, potem zrobiłem trening siłowy, potem jeszcze pobiegłem ponad 5 km, przybiegłem i dopiero jadłem śniadanie i teraz sobie dopijam właśnie kawę, nagrywam dla Was film, później będzie obiad do 16, 17 i to będzie tyle. I nie będzie więcej jedzenia dzisiaj. I tak jem codziennie, dwa posiłki. <clears throat> Jestem w takim IF-ie, jestem w głębokiej i średniej ketozie, czyli mam takie wahania GKI między bardzo głęboką ketozą a średnią, bliżej średniej i bliżej głębokiej. Tak mi się waha. Ale czuję się bardzo dobrze, poziom energii jest, nie spada. Mogę, tak jak mówię, wykonywać wszystko na czczo, bez jedzenia i tak dalej. Dieta ketogeniczna jest trudna, ale daje nam dużą wolność, dużą swobodę. Owszem, można powiedzieć, jaką swobodę, jeżeli mamy określone warunki, nie możemy sobie iść i zjeść pączka przez miasto. No tak, nie możemy sobie iść i zjeść pączka przez miasto na ketozie, węglowodanów nie używamy takich. Zresztą nikt nie powinien takich węglowodanów używać, nawet na diecie zbilansowanej węglowodanowej. Natomiast możemy sobie wziąć i wypić śmietanę, na przykład z kubka 30, co jest bardzo fajne i smaczne. Możemy sobie kupić dobrej jakości kawałek kiełbaski, możemy sobie jakiegoś kabanosa dobrej jakości kupić, a możemy nic nie jeść po prostu. Po prostu nic, zjeść rano śniadanie i jesteśmy wolni od jedzenia, tak? Możemy iść na 6-8 godzin z domu. Jeżeli jesteśmy zaadoptowani do stanu ketozy, to spokojnie 8-10 godzin przehulamy na tych samych oparach, na tych samych prędkościach, na tym samym poziomie cały ten czas przechodzimy do domu i jemy, tak? Tak samo jest, jeżeli Wychodzimy na wieczór. To wcale nie musimy jeść tych kebabów, tego wszystkiego. Owszem, możemy sobie zamówić burgera w restauracji bez bułki, tak? W samych sałatach i tak dalej. I dadzą, bo ja już to przerabiałem nieraz. Możemy sobie zamówić żeberko. Kiedy inni jedzą pizzę, to my jemy żeberko albo steka jakiegoś, tak? Więc wybieramy wtedy knajpę, gdzie jest wszystko. I jest pizza, i jest stek, albo hamburger. Więc da się żyć w diecie ketogenicznej, ale nie jesteśmy wolni pod tym względem, że nie musimy jeść, bo mamy spadek energii. Na przykład jest coś takiego, że na węglowodanach jest pik do góry energii, mamy energię, tu zasuwamy i tak dalej, a po pewnym czasie mamy taki zjazd i dobra, pasuje coś zjeść, bo już jestem głodny. Na diecie ketogenicznej tego nie ma po prostu. Zje się i jest stały poziom. Czy się zjadło, czy się nie zjadło, jest stały poziom całą dobę, można powiedzieć. Owszem, są dni, że się nie chce, ale nie ma czegoś takiego, takich zjazdów, że nie mam siły czegoś zrobić po prostu. Tak jak ja wam mówię, jem o 17 ostatni posiłek, do 22 pracuję, przeważnie w firmie. Później coś jeszcze w domu, wiadomo, trzeba zrobić. Kładę się 11 spać na przykład, wiem późno, ale taki mam tryb życia. Wstaję o godzinie 8, na przykład 7, 8 w tych granicach, zawożę dzieci do szkoły, przyjeżdżam, robię trening, biegnę 5 km, ogarniam w domu, przygotowuję się do pracy, jeszcze coś dla Was nagram, coś zrobię, prawda? Psa mam też wyjść z nim trzeba gdzieś na spacer, mimo że mieszkam w domu, to i tak gdzieś z nim łażę po krzakach. I cały czas bez jedzenia i mam ten poziom energii do śniadania i nie mam czegoś takiego, że ja muszę zjeść teraz. Zjem za godzinę, to zjem za godzinę, zjem za dwie, to zjem za dwie i tak samo mam po śniadaniu. Zjem to śniadanie, nie mam jakiegoś skoku czy spadku energii, że już śpiący jestem czy coś takiego, tylko po prostu funkcjonuję normalnie. Od śniadania, dajmy na to o 10, 11, jak zjem śniadanie, to do 16, 17 nie ma problemu żadnego z głodem ani z niczym. Później dalej trochę pojawia się głód, jeżeli to jest kilka dobrych godzin już. Ale te pierwsze godziny, te 6 godzin, na przykład 8, nie ma głodu w ogóle. Jeżeli się pojawi, to trochę wody z solą i już jest ok. Natomiast o co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że mogę funkcjonować i na przykład nie mam czegoś takiego, jak kiedyś miałem na węglowodanach, że o 16 to ja już jestem głodny i ja już muszę zjeść, bo już się słaniam na nogach. Dobra, nie mam czasu teraz, bo czasami jest tak, że człowiek nie ma czasu, zwłaszcza jak się prowadzi firmę, no to wtedy no jest tak, że się siedzi i się czasami nic nie robi, ale jest tak, że o 17 nie ma czasu, więc albo przesuwam ten posiłek, wcześniej sobie jem i skracam to okno, albo już w ogóle nie jem na przykład i do następnego dnia jestem tylko o śniadaniu i jestem w stanie funkcjonować. Dlatego mówię, dieta ketogeniczna daje mi tą wolność, nie muszę tych posiłków przygotowywać. Mogę iść do pracy na czczo, po prostu bez jedzenia, nie muszę tego szykować wszystkiego i tak dalej. Dlatego no, jest trudna i jest fajna. No. Jest bardzo trudną dietą, ale tak jak powiedziałem, wszystko jest trudne. Zarobienie bańki też jest trudne, tak? Mało kto to osiąga i jeżeli się nie skupi na zarabianiu pieniędzy, odkładaniu, inwestowaniu i tak dalej, to nigdy tego miliona nie zarobi, nie odłoży. Tak samo jest z ludźmi, którzy chcą wejść na przykład w stan ketozy, czy w zdrowe odżywianie, czy w każdą inną dietę. Muszą stopniowo zdobywać wiedzę, inwestować ją w siebie, stosować, dalej zdobywać wiedzę, znowu inwestować i to jest tak samo jak zarabianie pieniędzy, tak samo jest uzyskanie stanu ketozy czy zdrowia w ogóle, odzyskanie zdrowia. Ale warto, ponieważ włożony wysiłek ma no, niezmierne korzyści. Jaka jest korzyść z miliona złotych? No bardzo dużo, tak? Możemy dużo rzeczy zrobić, możemy, nie wiem, zainwestować, możemy kupić coś sobie, możemy komuś pomóc, jakiś cel charytatywny i tak dalej. I tak, no mamy mnóstwo możliwości, możemy pomnożyć te pieniądze o wiele bardziej, tak? Ale jaka jest korzyść z super zdrowia? No to, że żyjemy długo, dożywamy emerytury i mamy czas się cieszyć tą emeryturą, a nie siedzieć w wieku 65-70 lat i tylko od lekarza do lekarza i siedzieć i się bać, że jutro umrę, a moja emerytura starcza mi tylko na lekarstwa. No bez sensu, bez sensu. Dlatego warto włożyć ten wysiłek w tą trudną dietę ketogeniczną, aby osiągnąć takie wymierne korzyści. Mam nadzieję, że odcinek nie był za długi, pomieszany trochę z poplątanym, ale dawno nie nagrywałem, wybaczcie mi. Jeśli materiał się podobał, daj łapę w górę, zostaw suba, napisz komentarz. I co, do zobaczenia następnym razem. Nie jedzcie za dużo węglowodanów. Cześć!